Cześć, siemano, z tej strony Fan Brawl Stars, a dzisiaj właśnie gramy w naszą serię, czyli Brawl Stars. Wyszedł nowy ten zadymiarz, czyli po angielsku Sprout, czy jakoś tak, a po polsku Kiełek. No, otworzyłem ponad 4. O, tu jest ten fajny skin. Ten Horus Bo. No i tutaj już dalej się nie zmieniło. Myślałem, że jakieś inne tło będzie. Myślałem, że no jakiś porządny to będzie update. O nie. A nic takiego się nie zdarzyło. Też trafiłem Bibi. Bibi trafiłem. Nie nagrałem tego, bo jakby to szybko się wszystko działo. Wszystko szybko, nie? Także już nie miałem czasu. Teraz może zagramy no Bibi. Jeśli wam się podoba filmik, zostawcie lajka i subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić innych materiałów. Tutaj już zaczynamy. Mam pierwszy punkt mocy, więc mi jest mega ciężko, mało bije. Tylko 1300 chyba. Chyba tak. Mam mało HP. A to sobie uderzyłem. Okay. Kurczę, blady, myślałem, że... Kurczę. Tutaj Bo został przyciągnięty, ten Darryl nie wiem, co zrobił. Okej. Pięknie zrobił Bo. Bu. Okej. Załatwiłem wszystkich. O nie, co ja zrobiłem? Najgorzej. O nie! Zawsze mi wychodziło to! Weszłem, strzeliłem i to nawet się nie odbijało. Ale to rozwaliłem, ale to rozwaliłem. Tak, walnę go. Tak. Broń to! Broń! No nie wierzę. No proszę państwa, no. Nie wiem, czy wygramy. Ale to minuta jest. No, w porządku. Tak, jak nam strzelam, to już nie będzie w porządku. Tutaj Darryl tutaj. Okej. Cała bańką.
Colt. Ja mam mało, bardzo mało HP. Mam chyba 4200. Tak. Dobra, obroniłem jakoś. No ale to jakoś. No nie wierzę, no ta. Co ten Darryl robi? Co chwilę ginie. Albo ja co chwilę ginę. Tak co on robi? No nie, przegrywamy. Przegramy to. Ten Darryl to już teraz nie jakby nie skuma tacy. No nie, już 14 sekund to jest odliczenie. No teraz bez sensu użyłem ulta, no już koniec. Dobra, już nawet nie gram. To nie ma sensu. Ajajajajaj. Nigdy nie grajcie z randomami, bo to jest po prostu koszmar. Zapraszam do mojego klubu. Oj, tutaj przeszkodzi mi troszeczkę. Proszę mi się tutaj oddalić. To jest mój klub. Fan Brawl Stars. Dołączajcie. Jak tutaj sobie wpiszecie Fan Brawla, Brawl Stars. Czekajcie. Fan Brawl Stars. To jestem na trzecim. Więc mam jakby inaczej. <laughs> Mam niebieską ikonkę, a jak są inne, to są takie inne. Takie jakby. O, tutaj też ktoś ma, ale inny jakby jedną nazwę. Mam taką poprawną. Dołączajcie. Jest typ na razie na zaproszenie. 5 osób pierwszych zostanie za dowódcy, reszta członków. Niektórzy dostaną jeszcze... Nie, poczekajcie. Trzech będzie starszy. Jakby trzech członków starczy, przepraszam, <laughs> starszych, trzech kurczę, jak coś powiedzieć, no po prostu zastępców będzie trzech i będzie tych starszych członków trzech. Więc dołączajcie do klubu. Jeszcze wam jakby, o, nieważne to jest. <laughs> Tu jest. Tu. Ojej, co się stało? Poczekajcie. Teraz wam zrobię tak i o. To jest nazwa tego klubu. Taka ikonka. Więc dołączajcie, jak chcecie. Chcecie, razem będziemy nagrywać i razem grać. I zapraszajcie do mojego, na mój, jakby będę zapraszać No wchodźcie do klubu, kto ma Brawl Stars, to dodawajcie do mnie do znajomych. A ja na póki co kończę. Trzymajcie się ciepło, no i cześć.